Wiadomo, no...
Tonacje są ważne, nie? Bo jak się zrobi dwa różne agresywne kolory,
Tak.
To powiedzmy może to na naszym widzom właśnie, jak, jak ewentualnie dobierać te stroje, które mamy w szafach, żeby się dobrze czuć ze sobą.
nie? No to no. Mhm. Może ja od razu jeszcze tak w ramach, w ramach sprostowania powiem, że my najpierw ubieramy psychikę.
No więc właśnie, to jest bardzo ciekawe.
Od psychiki panią poznajemy się, no zadajemy masę pytań.
Czyli po prostu... Ale to znaczy właśnie taki wywiad robicie środowiskowy z tą osobą.
Wywiad taki tak.
O, spróbujmy taki wywiad zrobić.
I żeby poznać ją.
Ja przychodzę, proszę, ja przychodzę.
Po...
Dzień dobry, cześć, witajcie, Franek jestem. Słuchajcie, chciałbym jakoś fajnie wyglądać.
Znamy ciebie, już tego nie zrobimy.
Wiesz, od samego...
Wiesz, o co chodzi, bo my cię znamy już. W
Ale nie, ale jakby ktoś
Nie, ty się nie
sensie my wie...
przyszedł.
nadajesz. Dobra, dziękujemy wiele, do widzenia. W każdym razie...
Może być, okej.
W każdym razie... Słuchajcie, a powiedzcie teraz najbliższy, <laughs> najbliższy pokaz, który będziecie robić, kiedy się odbędzie, gdzie i coś bardziej więcej, bo mówisz, że tego jeszcze w Polsce nie było, tak?
Ja. Tak. W lipcu? Znaczy generalnie, no,
Nie, ten akurat w lipcu chyba zrobimy, tak?
od couture.
No.
Także no, myślę, że to jest coś takiego mało spotykanego, a tym bardziej, że y, większość widzów, y, którzy no, w sensie no, nie interesują się modą, nie, ma, nie idą w kierunku zainteresowań, tak? No bo mogą się nie interesować, mają do tego prawo i mówią, po co, na przykład oglądając telewizję, mówią, po co ta modelka, po, albo po co ten projektant to zrobił? Przecież to się nie nadaje do noszenia, więc y, no, chcemy też powiedzieć o tym, że po co się takie kolekcje tworzy, po co są takie projekty, o co chodzi w tej modzie y, tak naprawdę i
Mhm. A skąd czerpiecie inspirację do tego, żeby właśnie robić takie stroje? Jak to jest?
I różnie jest, nie?
To przychodzi nagle do głowy, siadacie i, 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 i
no.
Różnie.
rysujecie, czy, czy jak to wygląda?
Mhm. Wiesz, sama kobieta jest inspiracją, wiesz?
No ty masz piękną kobietę, w związku z tym chyba tych inspiracji masz...
Ale też jesteś piękną kobietą.
Co? Tak. Dziękuję, no, no bardzo dziękuję.
Dziękuję.
No, też jesteś piękną
No.
Dziękuję.
kobietą.
Ty też jesteś piękną kobietą.
Ach, dziękuję.
Dobrze, uwaga, teraz moje pytanie. Szybko, muszę zadać.
Nie, jeszcze chwileczkę, poczekaj.
Jeszcze jedno, proszę cię.
Nie, jeszcze przepraszam.
Jak macie chwilę wolną, to co robicie najczęściej? dziesięć sekund. Cyk, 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 cyk.
Ojejka, łyżworolki.
Cyk, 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 cyk.
E,
Seks.
Dobra, okej, dzięki. O to chodziło, dobra, proszę.
Ja jeszcze mam pytanie, czy moda to też zdrowe odżywianie?
Na wszystko jest moda. Znaczy generalnie moda łączy się z wszystkim.
No ale, ale czy na przykład właśnie, czy, czy, czy jeżeli robicie, y, projektujecie piękne sukienki, to są to po prostu
W sensie... Tak?
tak, super.
S-ki, X S-ki, czy to są X X L-ki, czy po prostu y, każda kobieta może coś znaleźć dla siebie?
Na,
No i oczywiście to powinno również jakby komponować z tym takim zdrowym odżywianiem, żeby jednak ta figura była nienaganna.
Może. Może.
Czy zgadzacie
na pewno w
Tak.
się z tym?
kolekcji przedstawiamy e, rozmiar od trzydziestu sześciu do trzydziestu ośmiu różnie, zależy jak są modelki dopasowane do pokazu. A tak to oprócz tego indywidualnie na miarę projektujemy i szyjemy dla klientki, dobieramy do figury.
Dobieramy fasony do figury. Mhm.
Także w różnych rozmiarach do nas przychodzą panie.
Czy to prawda, że, że moda na, na wieszaki minęła?
Takie, te, takie, takie anorektyczki totalne.
Tro, znaczy szczerze, osiem lat temu zrobiliśmy pierwszy pokaz i wtedy mieliśmy kobiety, by, że tak powiem, nie umiem tak na szybko teraz, no normalnie zbudowane, nie suche, jak, jak Krajewski na przykład, nie?
No, miały bioderka ładne, nie? Tak, zdrowo.
Bo ja już tak mam, ale no co ja zrobię, ja się nie odchudzam, ale...
Okej, no ale dobrze, dla kobiet projektujecie, a dla mężczyzn?
Tak.
E, zaczniemy.
Ale
Już myślimy,
Zacznijcie, no dobrze.
robiliśmy już parę projektów,
już
Dobrze, dobrze,
ale tak.
robimy też, szyjemy, ale kolekcji jeszcze nie pokazaliśmy męskiej.
bo ja bardzo chętnie coś... Aha, jeszcze nie pokazaliście kolekcji. No dobrze. Jeszcze jedno pytanie dla was, takie szybkie, bo jak to jest, po co to ja szukam? Tak mam.
A macie jakąś stronę swoją internetową?
Tak?
To podajmy może naszym widzom, <laughs> przepraszam cię, kochany mój.
Mamy stronę. Znaczy mamy, <laughs> mamy stronę taką dość łatwą do zapamiętania, bo projektanci mody kropka p l, także
To jest, to tak,
Blog macie swój też, tak?
też tak.
to jest wasza kamera, to możecie tutaj oczywiście powiedzieć naszym...
Art Krajewski blog.
Tak, zapraszamy widzów na naszą stronę w w w kropka projektanci mody kropka p l.
w w w kropka projektanci mody kropka p l. No i blog oczywiście, jeszcze blog, bo to wiesz, takim...
Art Krajewski blog kropka p l.
Dobra.
Tak.
Jeszcze jedno pytanie.
I dla ludzi o mocnych, no takich bardziej znających się na sztuce, interesujących się sztuką, dodam, jest ten blog.
Dobrze.
Bo może być to zrozumiałe.
Ostatnio zrobiłem tam wpis jeden. Co jest dla was w życiu...
A to ty! A, to poczekaj.
Tak, to ja. Ostatnie pytanie, słuchajcie, bo czas nas goni. Co jest dla was w życiu najważniejsze?
Miłość.
Tak, miłość.
Miłość was inspiruje również do działania,
Tak. I na,
Ale miłość do wszystkiego,
motywuje, prawda?
nazwa, nazwa, nazwa najnowszej
naprawdę.
Oskrzydla.
kolekcji brzmi dwadzieścia cztery chwile miłości.
O,
O,
dwadzieścia cztery moment of love.
o, bardzo fajnie.
pięknie. I, i, i jakie kolory będą przeważały?
Akurat będzie czarne i czerwone.
Czarny, czerwony, miłość i śmierć, czyli tak będzie zabójczo.
Miłość i śmierć.
Tak.
No to tym oto fantastycznym akcentem musimy już, przepraszam, skończyć, ale ba...
Kochanie.
To tylko tyle? Tak krótko?
No, a...
No, tak krótko, bo tak fantastycznie, no.
Aha.
W każdym razie
Nie, naprawdę, no.
Ale to zawsze.
Tak szybko
Ale z
Tak.
zleciało.
miłymi ludźmi szybko mija.
Tak bardzo fajnie z nimi.
bardzo serdecznie Wam dziękujemy, życzymy powodzenia, trzymamy kciuki.
My również.
Mam nadzieję, że na ten pokaz nas zaprosicie.
Tak.
Nasi telewidzowie będą to również mogli obserwować zapewne na Waszej stronie, już po pokazie, a my się już z Wami żegnamy.
Tak.
Prawda, kochanie?
E, tak, tak, jeszcze jak, chwileczkę, jeszcze po, poczekajcie. Pamiętajcie, Ewa i Piotr Krajewscy, to oni tworzą nową sztukę, naprawdę. Warto, cześć.
Cześć. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.